Cześć, tutaj Adam z kanału Adam's Fishing TV. Chciałbym dzisiaj Wam pokazać jedną ciekawostkę, mianowicie instalacja ładowania do akumulatora. Adam tutaj przy łódce pracuje. Ma akumulator do trollingowego motoru, natomiast nie miał ładowarki. Kupił sobie taką ładowarkę. Proszę bardzo. Akurat zdążył rozpakować. Jak to wygląda? To jest na dwa akumulatory ładowarka. Wygląda to mianowicie tak. Proszę bardzo, popatrzcie. Do tego przychodzą dwa oddzielne porty. To jest przyszłościowo, jakby sobie założył drugi akumulator. Natomiast montując do jednego akumulatora, z drugiego po prostu wykręcił bezpieczniki, żeby nie było żadnego zwarcia w razie jakby to gdzieś dotknęło. Tutaj jest wtyczka. Bardzo prosta, fajna, szybka instalacja. Zaraz zobaczycie, jak to wszystko przebiegało. Ok, tutaj jest akumulator, który trzeba na razie porozłączać, żeby nie było żadnego zwarcia i podokręcać tylko końcówki, przyczepić gdzieś tutaj z boku, najprawdopodobniej śrubkami do którejś blachy. Myślę, że tutaj.
Ja myślę, że też tutaj.
Tak, bo będzie wygodniej tutaj, prawda?
Tak, tak.
Tylko tak trzeba zrobić to na rogu, żeby było miejsce na drugi akumulator, nie?
Mhm.
I zaraz zobaczycie, jak to fajnie, szybko się montuje. Kto jeszcze czegoś takiego nie robił, mam nadzieję, że mu to troszeczkę pomoże. A jeszcze nie pokazałem, tu jest Adam, gwiazda dzisiejszego wieczoru.
Cześć, cześć.
Jeśli można sobie ułatwić, to trzeba sobie pomagać. Akumulator tutaj został wyciągnięty na zewnątrz tego schowka, żeby łatwiej było śruby podokręcać. Na początek minus tutaj już jest dokręcony razem. Tutaj Adam za chwilę będzie jeszcze izolował tylko bezpiecznik w tym miejscu, dokręci plusa i końcóweczki już będą zrobione. Przewody są już podłączone. Minus do minusa, plus do plusa. Teraz zostaje zamocowanie tylko tutaj na ten bok tej ładowarki, która właśnie tu leży. Trzeba poznaczyć, w które miejsca idą śrubki, nawiercić dziurki, zamontować i za chwilę będzie gotowe. Prosta, szybka rzecz, a jak bardzo pomocna.
I na ryby. Zobaczcie, tu jest przyłożony taki template.
Kartka taka zaznaczona, w którym miejscu należy dziury powiercić, no,
Dziury powiercić. Także tak to wygląda.
żeby łatwiej było. No i nie wiem, czy to widać, dziurki już są nawiercone w tych miejscach, co powinno być. A teraz zostaje tylko wkręcić.
Przełóżmy śrubki tu, a kable damy w tą stronę. Tak?
Jesteś pewien? A nie w drugą, bo w tamtą stronę będą szły akumulatory. Ja bym tak dawał.
No to damy tak. Mały, <clears throat> że tak powiem, zamieszanie, ale już. No.
Dwie są, jeszcze dwie.
I po balu, pan Noalu.
I będzie zrobione.
Tak.
Cała filozofia. No jeszcze teraz tylko akumulator tam włożyć. Zobaczcie, jak tutaj jest zrobione. Dwie końcówki tutaj do akumulatora są dołączone, a tutaj po prostu zostały dwie końcówki odkręcone z bezpiecznikami. Jak już akumulator będzie tam postawiony, tak naprawdę tylko trzeba włożyć czarny z czarnym, połączyć czerwony z czerwonym i fajnie zrobione.
Dokładnie, a drugie końcówki zostaną rezerwowe.
Do drugiego akumulatora.
Jasne, ale tu akurat wyciągnąłem bezpieczniki, że w razie czegoś to zwarcie się nie zrobi.
Tak, tak, no dokładnie tak trzeba robić, nie? Nie trzeba niczym zabezpieczać, wyciągnięte są bezpieczniki i zabezpieczone.
Tak.
A jak już będzie, wiesz, drugi akumulator, jak sobie kiedyś postanowisz, że jednak nie chce ci się tak często ładować, dołożysz sobie drugi, no to wtedy będziesz miał podłączone drugie i będzie ładowało dwa akumulatory.
Tak, tylko wsadzić bezpieczniki i po robocie będzie.
No i jak widzicie, tak wygląda gotowy produkt. Tu przykręcona ładowarka, podłączony plus do plusa, minus do minusa.
Tyle. No i ładowanie do akumulatora założone. Teraz tutaj jeszcze zostaje założyć pasy do łódki. Naprawdę bardzo przydatna rzecz. Z tyłu akurat ten trailer ma już gotowe dziury takie. Wystarczy przykręcić to przez tą dziurę i wtedy pas dochodzi tutaj do uchwytu. Sprawa załatwiona.
Okej.
Włóż tu na ten.
Okej.
Teraz podkładka. Ok. Tutaj, teraz tam podkładka następna. Teraz sprężynująca i nakrętka.
Okej, teraz ja tu podłożę, dobra.
Jest?
Mhm.
Ok, teraz czekaj, to musi iść, o tak, to musi iść prosto, wiesz,
Równo do haka.
równo do haka.
I gotowe.
I teraz, proszę bardzo, zobaczcie. Fajnie to założone i tak naprawdę, żeby ściągnąć ten pas, naciskamy release. Proszę bardzo, pas się nam chowa, żeby zabezpieczyć. Proszę bardzo, naciągnięte, łódka nigdzie nie poleci. I tak właśnie pokazaliśmy Wam, jak założyć pasy do łódki, no i ładowanie do akumulatora. Mam nadzieję, że komuś się przyda, ktoś może z tego skorzysta.
Przyda się komuś.
Widzieliście, bardzo fajnie, prosto, szybko.
Jasne.
No i tyle od nas. Trzymajcie się, do zobaczenia na następnym filmie z rybami. Cześć!
Cześć, pozdrawiam.